Do fiskusa dociera coraz więcej donosów i to jest słuszna obywatelska postawa. Warto, by państwo zainteresowało się, czy dana osoba czerpie pieniądze z legalnych źródeł, czy z bankomatu. Ale państwo walczy o jeszcze większą świadomość obywatelską, samoświadomość. Najwyższym stopniem samoświadomości obywatelskiej jest samodenuncjacja, czyli autodonos. Pomaga w tym ZUS, wysyłając pisma do osób, które jednocześnie miały firmę i pracowały na etacie i od etatu odprowadzały składkę, bo jest niższa i ZUS podejrzewa, że etaty mogły być fikcyjne, jak praca rządu. I pan Stanisław, stolarz z Tomaszowa Mazowieckiego, dostał takie pismo od ZUS-u z ciekawymi, często podchwytliwymi pytaniami. Na czym szczegółowo polega pana praca? No na rżnięciu, nie? Dech. Z iloma klientami dziennie miał pan kontakt? No a konkretnie o co pytasz, misiu Zusiu? <laughs> Czy potwierdzał pan odbiór wynagrodzenia, którego faktycznie nie otrzymał, nie? <laughs> Takie pytania, nie? I wiele innych. A nie lepiej, żeby ZUS, odzwierciedlając szacunek państwa do obywatela, zapytał uprzejmie w liście wprost. Złodzieju, jak pierzesz pieniądze i jak je suszysz? Ile miednic masz, sukinsynu, nielegalnie? I czy to na pewno są miednice, a nie pierścionki z brylantem? Nagłówek listu brzmiał mi: donieś na siebie, będziesz w niebie. No co zrobić, jak taki list ktoś otrzyma? No trzeba zachować się jak odpowiedzialny obywatel i list do niebieskiego pojemnika. Śmieci należy segregować.